Uwaga! Cześć, witamy Was serdecznie. Ja jestem Ola, a to jest Piotrek. Jesteśmy z kanału Wszystko Gra. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak się bawić z dziećmi, nie używając do tego zabawek, to zachęcamy Was do subskrypcji naszego kanału. No i co, korzystamy z takiej okazji, że siedzimy na kwarantannie. <laughs> Pozamykali wszystkie przedszkola, więc to jest doskonała okazja, żeby pokazać, co można robić z dziećmi, żeby się nie nudziły i jak do tego wykorzystać różne przedmioty, które każdy ma w domu. A dzisiaj pokażemy, jak wykorzystać kinder jajka. Mamy ich bardzo dużo! Ale dobra, nie przeszkadzajmy sobie. Pokażemy, jak na trzy sposoby wykorzystać takie oto jajeczka, które zazwyczaj wyrzucacie, ale ja namawiam Was do tego, żebyście je zatrzymywali, żebyście je zbierali. My z Piotrkiem zaraz pokażemy, co można ciekawego z nich zrobić. Ok, Piotrek? Pokażemy? Pierwsza zabawa to będzie nauka matematyki. Piotrek bardzo lubi matematykę, uwielbia liczyć. Cały czas mnie męczy różnymi zagadkami matematycznymi, a teraz ja go trochę pomęczę. Mamy tutaj taką planszę po jajkach, tak, wytłoczkę. I tutaj mamy jajka z różnymi działaniami matematycznymi. Wysypiemy sobie teraz te jajka, pomieszamy. I zobaczcie, tutaj wypisałam różne cyfry. To co, wylosuj sobie jakieś jajko. Co my tu mamy? Powiedz głośno, co to jest, co tam jest napisane.
10 dodać 3.
10 dodać 3. Ile to? Powiedz głośno.
13.
13. Świetnie liczysz, nawet palców nie musiałeś do tego użyć. Wow, ale mam zdolne dziecko. Ale jeszcze sprawdzimy sobie, czy na pewno to będzie 13. Otworzymy to jajko i w środku są ziarenka i to jest rozwiązanie tego zadania. Trzeba je policzyć, czy na pewno jest ich 13. Policzymy razem? Dobra, liczymy.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
8, 9, 10, 11, 12. I co, jest 13?
Tak.
Jest 13. Ale to jest też świetna okazja, żeby pokazać, jak inaczej można zapisać tą liczbę 13, bo 13 to nie jest tylko 10 dodać 3, ale też może być na przykład ile? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dodać 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 dodać 6 to też jest 13, prawda?
I możemy tak jeszcze bez końca się bawić, tak? Czyli co? Wkładamy ziarenka do środka. To co, spróbujemy jeszcze jakąś liczbę? Jakieś działanie policzyć? To Piotruś, wylosuj sobie proszę.
3 do 2.
Dobra, mamy 3 dodać 2. Ile to jest? Powiedz głośno. No, ale powiedz, ile to jest?
5.
Świetnie sobie Piotruś poradził, oczywiście to jest 5. Co, sprawdzimy, czy to jest 5?
Tak.
Sprawdzam. Sprawdzamy, <laughs> ale wystrzałowe jaja. Uwaga, liczymy.
1, 2, 3, 4, 5.
Świetnie. I jak jeszcze możemy policzyć? Jak możemy jeszcze zapisać tą liczbę 5? Zobacz.
Dodać 1, dodać 2.
2 dodać 1 dodać 2. O, właśnie tak. Możemy też tak zrobić. Świetnie. Bardzo dobrze. Albo na przykład 4 dodać 1, prawda? Super. Ok. I tak możemy bawić się całymi godzinami. Dzieci mogą same się bawić i same mogą też sprawdzać, czy dobrze wykonały, więc to jest świetna zabawka dla zapracowanych rodziców, którzy chcą trochę popracować, a potem podejść do dziecka i sprawdzić, czy dobrze się bawi. Teraz wykorzystamy sobie edukację muzyczną. Co my tutaj mamy, Piotrek? Zobacz, co to jest?
Ziarna.
Jakie to są ziarna?
Kawy.
Ziarna kawy. Lubisz zapach kawy?
Tak.
Ja też lubię. Dobra. A co to jest?
Ryż.
Ryż. Mamy tutaj właśnie zapasy ryżu, zapasy kawy i zapasy
Cukru.
cukru. Lubisz cukier? Są tak, dwa jajeczka z cukrem. Dwa jajeczka będą z czym?
Z ryżem.
Z ryżem. Dobra. I dwa jajeczka będą z
Z kawą.
kawą. Teraz wyobrażamy sobie, że nasze jajka zamieniają się magicznie w grzechotki. Co ty na to? Lubisz muzykę? Lubisz grać? I uwaga! Posłuchamy, jak one grają. Bo u nas wszystko gra. Nawet jajka. Ale uwaga. Teraz masz takie zadanie. To będzie dźwiękowe memory. I trzeba dopasować, dobrać w pary jajka, które brzmią tak samo. Uwaga. Próbujemy. Weź jedno jajko. Jak myślisz, co tam jest w środku? Nie otwieraj.
Dobra, kładź sobie tutaj. Weź sobie teraz drugie jajko. Trochę inny dźwięk, prawda?
To jest cukier.
To jest cukier, pewnie tak. Kolejne jajeczko weź. A to myślisz, że co? Masz już pierwszą parę?
Tak.
Świetnie. A to?
Cukier.
Cukier. A to co to będzie?
Ryż.
Ryż. Dobra.
A to też ryż.
To też. No dobra, a teraz sprawdzimy, czy na pewno. Jest ryż. Jest ryż. Super. Cukier. A tu też jest cukier, nie ma co sprawdzać. Piotrek. Świetnie Ci poszło, masz doskonały słuch. Piąteczka. Super. I takich par możemy sobie stworzyć bardzo dużo, ale pamiętajmy, żeby nie były podobne do siebie te dźwięki, bo będzie bardzo trudno odgadnąć. To co, może teraz sobie coś zagramy? Co Ty na to? Weź sobie jedną grzechotkę. Uwaga. To taka gra, zrób to, co ja. Teraz Ty. Tak samo jak ja. Super. A teraz uwaga, zagramy sobie kipi kaszę. Uwaga. Kipi kasza, kipi groch. Kipi kasza, kipi groch. Dawaj. Kipi kasza, kipi groch. Kipi kasza, kipi groch. Super. No dobrze, no to tak. Mieliśmy już matematykę, mieliśmy muzykę. To co teraz? To teraz Wybuch?
Wybuch.
Lubisz wybuchy? A wybuchy to jest co? To jest chemia. Więc teraz będzie lekcja chemii z jajkami Kinder. Mamy jajeczko. Potrzebny będzie proszek do pieczenia. Piotrek trzyma jajko. Mamy proszek do pieczenia i woda. Zwykła, zwyczajna woda z kranu. No i przyda się jakaś miska. Uwaga, nasypiemy trochę tego proszku do pieczenia tutaj. A gdzieś tak połowę jajeczka zapełniamy. I teraz wlewamy wodę i będzie trzeba bardzo szybko to zamknąć. Uwaga. Wow! Ściany czyste? O nie, no dobra. Podobało Ci się?
Tak.
Super. Bardzo serdecznie Wam dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do oglądania i zapraszamy na kolejne odcinki. W kolejnym odcinku chciałabym pokazać, jak wykorzystać zwykłe kartki do zabawy. Naprawdę dzieciom nie trzeba dużo do zabawy, wystarczy tylko pomysł. My uważamy, że wszystko gra, na wszystkim można zagrać, wszystkim się można bawić. Do zobaczenia, cześć!